Cześć, witajcie na kanale Świat Technologii. W dzisiejszym odcinku pokażę Wam urządzenie, mam nadzieję, że będzie widać. Jest to iPhone 8 i chciałbym opowiedzieć o mojej historii związanej z właśnie tym telefonem. Przybliżę Wam odrobinę to, jak on się sprawuje przez te niecałe w sumie 2 lata mojego użytkowania. Oraz mam nadzieję, że Was zachęcę do kupna bądź też odepchnę. To już zależy konkretnie od Was. Zapewne nie jest to nie wiadomo jakie urządzenie na ten rok, ponieważ wyposażone w procesor Apple A11 Bionic, równolegle w tym okresie konkurencja wprowadziła na rynek Snapdragona 845, ekran 4,7 cala. Tak, wiem, to naprawdę niewiele, 2 GB pamięci RAM, jeden aparat na pleckach 12 megapikseli, a z przodu 7 megapikseli. To tyle mówiąc o samej specyfikacji, przejdźmy do mojej ulubionej kategorii. W tle widnieją zdjęcia po przeróbce i przed przeróbką, także jak widzicie nie jest najgorzej. Według mnie aparat nie jest najgorszy, tak, tylko że Apple zaniedbał kilka kwestii. Nie mamy trybu Pro, nie mamy trybów tak naprawdę takich, które sprawią, że nasze zdjęcia będą lepsze podczas samego robienia zdjęcia. Jest tryb automatyczny, który działa dobrze i właśnie mi się wydaje, że zdjęcia to udowadniają, choć jak na ten rok nie ma też żadnej rewelacji. Co do nagrań, to możecie je znaleźć na naszym kanale, ponieważ te, co nagrywałem wcześniej, są robione właśnie przy pomocy tego urządzenia i tą właśnie tylnią kamerką, a czasem nawet i przednią na Instagramie nagrywam Insta Stories. Według mnie nawet i tutaj nie wygląda to najgorzej, także jestem z niego w miarę zadowolony i cieszę się, że akurat jak na 2021 rok telefon daje po prostu sobie radę. W przypadku tego telefonu warto również zwrócić uwagę na to, że ma system iOS-a, który nie jest trudny, wręcz powiedziałem, że jest banalny, jednak trzeba się do niego przyzwyczaić tak naprawdę jak do wszystkiego. I tutaj warto też powiedzieć, że niektóre funkcje są tak trochę zrobione na opak, czyli na przykład ja pierwszego dnia użytkowania szukałem uaktualnień telefonu i wpisywałem w ustawienia oczywiście aktualizację, tak? Bo tak było też na Androidzie, próbowałem wpisać aktualizacja i akurat pokazuje się aktywuj używając CarPlay i krycie, a wystarczało wpisać uaktualnienie oprogramowania i teraz właśnie mi znajduje. Także to tak właśnie działa i to jest trochę tak według mnie zrobione pod górkę, ale może dlatego, żeby się wyróżnić, tak? Tak na dobrą sprawę wszystko zależy od tego, do czego potrzebujecie urządzenia, ponieważ zgrywanie muzyki wymaga dodatkowego oprogramowania na waszym Windowsie iTunes, zgrywanie zdjęć czy też filmów nie jest problematyczne i łatwo to da się ominąć. Niestety, ale iPhone obsługuje swój, tak jakby nie ma ani JPG, ani PNG, jest tylko HEIC, taki skrót, końcówka zdjęć i to jest czasem problematyczne, ponieważ musicie wtedy na przykład znaleźć jakieś rozszerzenie, czy jakiś program, czy cokolwiek. Ja akurat używam do tego Gimpa, wrzucam do Gimpa, eksportuję, dodaję JPG na końcu i mam zdjęcie na Windowsie. Także to niestety, ale jest problematyczne, trzeba sobie z tym poradzić i ja przedstawiam jeden z rozwiązań, a jest na pewno ich więcej. Co jeszcze mogę rzec na temat tego telefonu? Jest oczywiście niewielki. Jeszcze Wam zdejmę obudowę i Wam go pokażę. O, jest taki malutki po prostu. I takie są plecki. A tak mi leży w dłoni. O. Brakowało mi w tym telefonie możliwości powrotu, tak? Czyli tej strzałeczki, która jest najczęściej w telefonach z Androidem po prawej albo lewej stronie. Tak, tutaj mamy przycisk Home, on jest na środku. On jest tutaj, zaraz na środku właśnie i no on działa właśnie na zasadzie cofania, tak? Czyli jak wchodzimy na Facebooka, chcemy cofnąć, to cofa nas do menu prawie że głównego, a jeśli chcemy cofnąć jakąś zakładkę czy coś, to niestety musimy kierować się strzałeczkami w lewym górnym rogu. Nie jest to tam jakiś wielki problem. Ja ogólnie się tu też się przyzwyczaiłem dosyć szybko, ale no jeśli ktoś lubi te opcje i woli cofanie, chyba że woli też cofanie gestami, bo tutaj też to działa, na przeglądarkach na pewno. Także może też z tego korzystać, tylko mówię, kwestia po prostu przyzwyczajenia i trzeba mieć to na uwadze. App Store według mnie jest świetnym sklepem. I tak na dobrą sprawę trzeba powiedzieć, że jest wiele aplikacji płatnych, jednak ja nie musiałem w ogóle wydać ani złotówki, aby móc korzystać z tego telefonu tak, jak mi się podoba, tak? Czyli te aplikacje, które używam, są zazwyczaj bezpłatne. Jest to wszystko uporządkowane kategoriami, co mi się naprawdę podoba, jest to czytelne, jest to dosyć takie miłe dla użytkownika. Nie spotkałem, nie miałem takiego efektu korzystając z Androida i Google Play, niestety, choć może coś się zmieniło, także dajcie znać mi w komentarzu, chętnie poczytam. Teraz na ekranie widnieje gra Archero. Chciałem Wam pokazać kawałek, jak ona właściwie działa, jak to wygląda gameplay na tym telefonie. Nagranie jest bezpośrednio z telefonu obecnie, więc naprawdę, naprawdę jak widzicie, działa to naprawdę, naprawdę płynnie i ja akurat nie spotkałem się z zacięciami, z wyłączeniem aplikacji jakiejkolwiek, czy też z problemami podczas instalacji, ponieważ działa to płynnie, działa to dobrze i akurat w tym przypadku na pewno nie będziecie narzekać, jeśli kupicie nowszy model i będziecie chcieli sobie na nim po prostu pograć. Przedstawiam kolejną grę, jest to gra wyścigowa, polegająca czasem na wyścigach, czasem na drifcie i tutaj również przy tak bardziej, mi się wydaje, bardziej wymagającej grze nie ma żadnych problemów z graniem, tak? No wiadomo, ekran jest niestety mały i to może być najbardziej problematyczne, ale sterowanie telefonem jest jak najbardziej wygodne i widzicie, że on reaguje dosyć szybko na moje ruchy, które właśnie w tej grze akurat są dosyć istotnym elementem, tak? Żeby nie było żadnych przecinek, żeby wszystko działało płynnie, dobrze. Także tutaj nie będziecie też mieli żadnego problemu. Grafika jest dosyć ładna i wygląda to naprawdę, naprawdę dobrze.
Premiera samego telefonu odbyła się w 2017 roku. I tak na dobrą sprawę to miłe ze strony producenta, że dba o to, aby użytkownicy posiadali najnowsze wersje jego oprogramowania. Nie stresuje mnie resetowanie telefonu, ponieważ zawsze wszystko wraca do swojej formy sprzed właśnie formatowania i jestem naprawdę zadowolony z tego, bo jeszcze za moich czasów, kiedy byłem na Androidzie, to niestety wszystko wymagało ponownie ręcznej instalacji, aktualizacji i to było strasznie dla mnie męczące i nie chciałem tego po prostu robić, no bo człowiek jest już przyzwyczajony do ustawienia i tak jak ma, tak woli to zostawić, nawet jak telefon działa trochę wolniej, a tu w tym przypadku jest oczywiście to na plusik. Przejdźmy do baterii. Bateria już po prawie 2 latach jest bardzo, bardzo słabiutka, tak? Czyli jak używamy często, to minimum 2 razy dziennie musimy go niestety, ale podładować i to jest naprawdę, naprawdę wielki minus właśnie w tych telefonach i no niestety, ale trzeba się z tym też liczyć, tak? Czyli nie dostajemy dużej baterii, nie dostajemy też baterii, która nie wiadomo ile wytrzyma, ale mi się wydaje, że wymiana jej nie jest aż takim wielkim kosztem i warto w tym kierunku pójść, zrobić to, żeby cieszyć się dalej nowszą baterią i dłuższym wytrzymaniem jej i po prostu dłuższym też użytkowaniem. Cena samego telefonu tak na dobrą sprawę jest wysoka. No to nie ukrywamy, że jeśli chcemy uderzyć w najnowsze modele, musimy się liczyć z wielkim kosztem. I po 2 latach nawet, czy po roku, ponieważ one wychodzą średnio właśnie co rok, to otrzymujemy nowszy model, ten starszy nie tanieje zbyt wiele i teraz musimy zdecydować, czy chcemy to odrobinę starszy za mniejsze pieniądze na przykład 5 lat, czy chcemy najnowszy model na 5 lat, no to już wasza decyzja, tak? Odnośnie tego, który bym model aktualnie polecił, to ciężko powiedzieć, ponieważ wiem, że jest wiele filmików na YouTubie, sam je oglądam i polecam, gdzie osoby siedzące bardziej w temacie mówią tak na dobrą sprawę wam, co warto kupić. I ja też bym się w sumie kierował tymi opiniami, bo jest tyle modeli, jest tyle rzeczy, które warto wziąć pod uwagę, że na dobrą sprawę nawet różnic zbytnio nie zauważymy, tak, pomiędzy poszczególnymi modelami na pierwszy rzut oka i warto się kierować okiem specjalistów. Według mnie warto się przekonać, warto spróbować samemu i jeśli macie na przykład Apple Watcha i telefon z iOS-em, jest to świetna kompozycja, która się uzupełnia. Właściwie mój kolega to ma takie zestawienie i mógłby powiedzieć coś więcej na ten temat, ale ja obserwując to z boku, widzę, że to jest dosyć fajne połączenie i ja sam chciałbym takie nawet mieć, ale no niestety jeszcze nie czas. Mamy dla Was coś jeszcze.
I to jest dosyć ciekawe, ponieważ tak na dobrą sprawę nie widziałem tego jeszcze na YouTubie ani w żadnych recenzjach. Skupimy się na opiniach użytkowników z internetu, tak? Czyli przeczytam, odniosę się, zobaczymy, co mogę powiedzieć, co mogę dodać, czy mogę się zgodzić, także przeczytam pierwszą opinię. Używam od 1,5 roku. Przesiadłam się z Samsunga 7 i jak dotąd nie widzę najmniejszych zalet tego telefonu, poza nowszym aparatem. Cała reszta to płacz i zgrzytanie zębów. Aparat zresztą szału nie robi. Miałem okazję porobić zdjęcia nocne świątecznych iluminacji z nowym Samsungiem i różnica jest niesamowita. Niestety na korzyść iPhone'a. Dlaczego niestety? Tak się zastanawiam. Bateria leci na pysk. No tutaj faktycznie zwracam na to uwagę i jest to dosyć problem wielki wielu użytkowników i no niestety, no tutaj już nie ma zbytnio co zrobić, ponieważ jak ktoś oczekuje od tego telefonu długiego użytkowania, to musi się liczyć z tym, że ten telefon się po prostu do tego nie nadaje według mnie. Nie wiem jak też nowsze modele, ale w tym przypadku niestety tak to działa. Trudno dojechać do celu bez stałego ładowania po drodze. Do tego jakiś geniusz wrzucił, tu nie pozwolę sobie wycinać jakieś tam słowa bardziej wulgarne. Do tego jakiś geniusz wrzucił przycisk wyciszenia, to co można zrobić w 2 sekundy przyciągając palcem. Co to nie ma osobnego wejścia na słuchawki, więc albo ładujesz telefon, albo możesz skorzystać z zagłówkiem z zestawu słuchawkowego. Odniosę się do tej części, ponieważ tutaj jest zwrócone dwie rzeczy, tak? Przycisk wyciszenia i on jest, nie wiem czy będziecie też widzieli, ale on jest tutaj. O, tutaj, jeszcze postaram się pokazać jak najbardziej, tam przy moim tym palcu, o, tu jest. I on działa na zasadzie bardzo fajnej, bo to jest takie automatyczne wyciszenie, tak? Czyli nie musicie wyciszać go właśnie ręcznie, tylko klikacie się, wycisza wszystko, potem żeby wrócić, odklikwacie, jak to powiedzieć, to nie wiem. Musicie po prostu odkliknąć na te same miejsce i było tak, jak było, nie? Także mi się wydaje, że jest to właśnie plus, a nie minus, ponieważ no nie muszę się stale tam męczyć z tym przyciszaniem, potem podgłoszaniem. Jedyny minus to można o tym po prostu zapomnieć, no ale to wiadomo, że jak przyciszymy, to i potem możemy też zapomnieć podgłosić, także no niestety, ale to jest taki minus, ale też plus, zależy jak kto woli. Odnośnie samego wejścia, to faktycznie mogę Wam pokazać, jest jedno. O, nie wiem, czy, no, nie wiem też, czy będzie widać, bo to jest czarny telefon, ale i albo właśnie ładujemy, albo słuchamy. Oczywiście są przejściówki, bo jeszcze nie tak dawno sprawdzałem i możemy podpiąć sobie słuchawki i możemy również ładować telefon, także da się to ominąć, niestety trzeba dopłacić, ale jest taka możliwość i trzeba też pamiętać, że można. Może jeszcze w dniu pisania tej opinii ten użytkownik nie wiedział po prostu tego, tak? Ale teraz obecnie są już takie możliwości i nie ma żadnego problemu. Funkcjonalność podstawowa jest prymitywna i irytująca. Od kontaktów począwszy, na słowniku skończowszy. Ilość błędów, które wypisuję przy dyktowaniu, bije wszystko, co dotąd widziałem. To pewnie chodzi o słownik.
A jest mega słabe, nie uczy się, nie poprawia sensownie błędów, ma irytujący zwyczaj wstawiania słów z dużej litery w środku zdania. Wbrew opiniom o niezawodności zacinają mi się dwie popularne aplikacje. Gra Hungry Shark wywaliła się trwale dzieciakowi na ostatnim poziomie gry, także kompletnie nie rozumiem, co ludzie w tym widzą. Do tego, jak dla mnie, jest totalnie nieintuicyjny, przekombinowany i fatalnie opisany, np. ustawienia. Szczerze nawet nie wiem, jak się odnieść do tego, że aplikacja po prostu jednak wywaliła, czy po prostu wywaliła się, czyli no wyłączyła się, ponieważ mógłby to być błąd samej aplikacji. Tutaj ciężko się odnieść. Odnośnie końcówki, czy jest nieintuicyjny, przekombinowany i fatalnie opisany, to już zależy tak naprawdę od Was, ponieważ ja się do niego szybko przyzwyczaiłem, uważam właśnie przeciwnie, że jest prosty w obsłudze. Także odnośnie tych ustawień to rzeczywiście się zgodzę, że są troszeczkę nieintuicyjne i trzeba się w nich poszukać, ale jest lupka, można szukać, także to akurat jest na plus. Ostatnie też zabezpieczenia, które wprowadził Apple, są też na korzyść użytkownika i warto je też mieć na uwadze, kierując się kupnem nowego telefonu. Przejdźmy do kolejnej opinii. Po prawie roku użytkowania tego telefonu mogę stwierdzić, że telefon jest świetny, ale ma też kilka wad. Cyka dobre zdjęcia wysokiej rozdzielczości, działa przyzwoicie i system nigdy mi się nie zawiesił. Niestety iPhone po kilku miesiącach zawiódł mnie względem baterii. W ciągu kilku minut zwykłej pracy spadła z 8%. Oprócz tego przy przerzucaniu zdjęć na komputer jest zupełnie inny format zdjęć. Tak, to o tym właśnie wspomniałem już wcześniej w materiale i no da się to rozwiązać ten problem, także mi się wydaje, że tutaj akurat warto czasem się po prostu przemęczyć i jakoś coś sobie wykombinować, tak żeby było dobrze, bo telefon jest naprawdę dobry, jak pewnie i inne modele. Także co tu dużo mówić, telefon nie jest najgorszy, tak? Jak na ten nawet ten rok, tak? Ja bym już na pewno poszedł w jakiś nowszy model, ale mam ten, co mam i nie narzekam. Dziękuję, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Skomentujcie, dajcie jakąś reakcję pod filmem i dajcie znać, jaki telefon Wy posiadacie. Chętnie poczytam, chętnie się podzielę z Wami opiniami i poczytam też Waszych opinii na temat konkretnych modeli, także trzymajcie się. Cześć. Tak jeszcze powiem Ci na sam koniec, możesz to wrzucić. Jak ktoś dotrwał, to będzie miał ten, wiesz, taki śmieszne zakończenie. Przy spisaniu scenariusza miał siódmy punkt. Co to dużo mówić, zakochałem się w tym telefonie serduszko, także... <laughs>